Yo, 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 witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Szczuri, jesteśmy w Lineage'u, odcinek drugi. To jest kontynuacja tego, co było wcześniej, parę dni temu. Nie wiem dokładnie, kiedy to wrzucę, ale no powiedzmy nagrywam tego samego dnia na zaś. Tak jak obiecałem, rimki wam nie pokazywałem, ponieważ iż no ile można tą rimkę klepać. Skoczymy sobie do katek, do Witch, mam nadzieję, że będzie wolne. Znalazłem sobie w międzyczasie klan. Pospamowałem trochę. Jest to jakieś chyba ruskie coś. Albo ukraińskie, albo coś ten deseń. Mają CH, także to było jedyne kryterium i nie ma opłat. Jakby nie ma opłat za bycie w tym klanie. Bo są inne klany, ja tam na przykład trzeba 100, nie wiem, 300 tysięcy powiedzmy na tydzień. Ja wiem, że to nie jest dużo powiedzmy czy coś. No ale jednak trzeba pamiętać, żeby to wpłacać coś. Tutaj ani tego, ani Discorda nie wymagają, nic nie wymagają. Także takie coś mi pasuje, taki typowy box klanik. Mówię, skoczymy sobie trochę kamyczków pozbierać. Mam bufka, tego bufka sobie zrobimy. I zobaczymy, jak będzie. Czy tu w ogóle coś będzie wolnego? Oby było, oby było. Ja oczywiście mieszkam cały czas na tej swojej wiosce bez światłowodu. Filmiki wrzucają mi się tydzień. Ale no co poradzić, co poradzić, dlatego filmiki takie dłuższe niż powiedzmy te 30 minut są dla mnie mało komfortowe, bo muszę kompa zostawiać na bardzo długo odpalonego, żeby to się ściągało. Oprócz tego całej rodzince neta zabieram. Także no tak wiecie, najlepiej na noc, nie? Go zostawić. I tak pewnie zrobię. Tak pewnie zrobię. Dobra, tutaj już widzę, jest ktoś. Kurde, no to są te bugi właśnie lineage'owe. No i teraz się właśnie wrzuca jeden filmik, dlatego mogę mieć lagi. Dobra, tutaj są komnaty, to nie będzie dramatu. Gdzieś dojdę, dobra, użyjmy dasha, super dasha. Jedna z zalet tego TH-a, dash. On nie jest taki szybki jak te inne elfy. O, wolna komnata, to wbijam od razu. Tutaj podejdźmy, niech tutaj ktoś podejdzie do mnie. O, to dwa shadowy. W sumie mógłbym jakiegoś kurde wilka wziąć. Nie pomyślałem, ale w sumie nie chcę mi się przelogowywać. Dobra, czekaj, chodź tu, shadowle. Zaraz cię tu puknę. Zobaczcie, jak mi bije. Dobra, zielony, idealny kolor dla mnie. Jedziemy. Jak nie, to wezmę byczka, żeby mnie leczył. Chyba tak zrobię. Aczkolwiek byczek, tutaj są agresywne potwory. Jak nie uda mi się opanować całej komnaty, to będę miał się spyszna, bo będzie mi byczek cały czas umierał. Dobra.
Okej, zróbmy tak, wyjdźmy. Kolejny shadow. Muszę ich powyciągać. I później już będzie łatwiej. Mogłem w sumie wilka wziąć. Muszę sobie przełożyć wilka. Mam na mainie. Ale by się łatwiej chyba expiło. W ogóle muszę zobaczyć, jaki on ma level ten mój wilk, bo ja pamiętam, że żeby kurę kupić tą, wiecie, 70 plus, 72 chyba plus, to musiałem wilka sprzedać mojego 70 plus. I nie wiem, czy czasami tam nowego nie expię na tym. Na tej subie, wiecie, WCK, nie? Tak może być. No dobra. Na razie wygląda to dobrze. Nie wiem, ile mam shotów. No 3000 shotów powinno starczyć na jakieś expienie. Także zobaczymy, zobaczymy. Co tutaj? Tutaj jest z tego 156, dobra. I cyk, okej, o to chodzi. Dobra, powyciągajmy ich trochę, bo są za blisko. Z wilkiem może bym się tak nie cackał, ale tutaj jednak wilka nie ma. Pusta komnata, jestem zadowolony. Nie musiałem szukać, nie musiałem się bić o komnatę. Dobra, cyk. Okej, on się podleczy. Dobra, spróbuję wyciągać te z kamyczkami. Za późno. Dawaj, dawaj, podnoś. Tak, jedyneczka. Dobra. I tutaj na dzień dobry. I później mu damy, spróbujemy mu zrobić overhita na końcu. W sumie nie pomyślałem o tym wilku, kurde, by było szybciej. I więcej kamieni bym zdobył. No ale dobra już. Dobra. Tutaj nie będziemy się cyckać. Idziemy. O, ale wszedł, widzieliście? To jest właśnie piękne w nożach. Tak pięknie potrafią wejść te skille. Szok. No, a teraz wcale. Haha. Teraz ten by był ważniejszy w sumie. O, bo to jest overhit. Dobra, zlurujmy. No i bawimy się, no. Tyk. Nie wiem, czy czasami jeszcze summonerem sobie nie podejdę i nie odpalę tego. Nie odpalę jeszcze tego tygodnia z katek, bo jak mi się zachce grać, to później nie będę mógł wejść do katek, a summoner w katkach to jest najważniejsza sprawa. Dobra. Okej, dawaj, trzeba go trochę tutaj przywołać. Ja tutaj mam jakieś tą biżuterię, nie? Tak, to mam na plus 3 tą B. Lecimy z nim. Cyk, weszło, dobra, jedziemy. Jedziemy, jedziemy. Mówię, cały czas mam rozkminę, jak tą postać sobie wybrać.
Dobra. Chodź. Chodź, Shadowku. Muszę cię wyciągnąć. Dobra. Tutaj nie lecą herby, to jest właśnie ta lipa. Okej, idziemy. Tutaj powinno być teraz dobrze. Cyk, dobra. I cyk. Okej, spowolnił mnie, ale tego się nie boimy. No, teraz nie wchodzą, jak widzicie. Kurde, zapomniałem klimatyzatora wyłączyć. Poczekajcie, bo się szum nie słyszycie. Teraz powinno być lepiej. Zapomniałem, że mam klimatyzator. Dużo stopni jest na zewnątrz i niestety trzeba się chłodzić. No, mówię, coś tak słabo słyszę te bicie tego nożyka, te skille tak nie wchodzą soczyście, a tutaj sam się zagłuszyłem. Sorka, sorka. To powinno być już z górki. Dobra. No i ten, nieraz nie wchodzi. Mówię, bez tych buffów tego Blade Dancera, o, WC jakiś idzie. Blade Dancera czy SWS-a, no tak soczyście fajnie nie wchodzą te skille. Dobra. Próbowałem przerwać mu to leczenie, ale się nie udało. One by one. Ciekawe, czy tego TH można by było powiedzmy na czas expa tak dyjkami zrobić, żeby tego pikę mu założyć i żeby sobie czyścił tak jak normalnie jak WL. Albo deska, no wiadomo, że to nie tak samo, nie? Ale żeby dało się w ogóle expić powiedzmy AOE, nie? Jakiegoś Spira A-grade'owego wtedy? Może to by miało jakiś sens. Może. Dobra, chodź tu. Kurde, Shadow. To. No, już się Shadow odpalił. No, ale będziemy uciekać. Okej. No chodź, Shadowku, chodź. Dobra, cyk, cyk. Dawaj, dawaj, dawaj. Niby mam te bigrade'owe, spoko, na plus 3, ale ciora mnie. Ciora mnie tymi skillami swoimi. Okej.
To zdążę? Nie, na pewno Shadowek następny. O, już się odpalił. Okej, dobra. Teraz tego trzeba zawołać. Cyk. Dobra. Lecimy w niego. Pyk, weszło. Piękna sprawa. Dawaj, dawaj, dawaj. Albo kurę zamiast wilka, żeby miał cały czas manę. Też jest jakiś sposób. Pyk. Chodź. Bierzemy tylko tych z kamieniami. Skoro nie mogę wyczyścić całej sali, to bierzemy tych z kamieniami. Tak sobie wymyśliłem. O, tak będę robił. Dobra. Znowu nie udało się przejąć, znaczy przerwać mu tego leczenia. O, teraz weszło. Teraz weszło. Okej. Cyk. Lurka, ile ona zabiera? 44 empa. Nie ma dramatu. Oczywiście pewnie pod tym Goddard, jak wiecie, na 66 już tam pójdę. Tam by było więcej expa i tam są herby. Albo kasa, albo exp. Chociaż tutaj mi się wydaje, że katki to jest takie połączenie. Jeśli jak są puste, tak jak teraz, to się można bawić. Dobra. Teraz w miarę dobrze poszło. Możemy jechać tego. Guardianka. O, jest Lilim. Zaraz Lilim podejdziemy. Tutaj co to jest? Escape Shake. Nie wiem, to ten z czegoś leczy chyba, nie? Dobra. I lecimy. Tutaj będę sobie herby pił. Nie mam kury. Eliksiry w sensie, nie herby. I zaraz Shadow się odpali. Mur beton stuwa. A jednak nie, jeszcze nie jestem w zasięgu jego. Ale teraz będę. Chodź. Dobra, trzeba go zagonić do kąta. Spowolnił mnie. Okej. I tutaj możemy go swobodnie lać. Jak w kaczą dupę, jak to się mówi, nie? Dobra.
Mówię, na tych niskich levelach chyba każdą postacią mi się dobrze grało. Także mówię, schody się zaczynają na tych wysokich poziomach. I tam jest dopiero prawdziwy test, czy postać ci leży, czy nie. Okay. I lutujemy. I... A, weszło soczyście. Weszło. Dobra. Ten jest tam w kącie, tylko olewamy. Nie będziemy go bili, jak nie musimy. Ale tu się pojawią inne potworki. Zanim zdążę zbić tego, na pewno się z 1-2 pojawią. No. Nie wchodzą te skille, tak ja bym chciał. O, a ja tutaj ostatnio mówiłem, mam DCK, nie? Tak, DCK. O, jest spoko. STR daje kona, zmniejsza atak, speeda i rezystancję na paraliż. Ta rezystancja mogła być trochę lepsza, no ale nie może mieć wszystkiego jedna zbroja. To jest kilka różnych, żeby sobie wybrać to, co kto potrzebuje, nie? Dobra. Cyk, weszło, pięknie. O, krytyk, krytyk, to jest taki fajny dźwięk, te krytyki jak wchodzą. Epickie. I o, widzieliście? No, pięknie. No, Shadow tam sobie shadowuje się. Dobra, to ja wezmę tego. Okay. I pyk, weszło. Pięknie krytyczki wchodzą, pięknie. No. No i znowu shadow, ale to spróbujemy zrobić tak. Tak. I tu się schowam. I później jak wyskoczę, to i tak shadow, ten shadow mnie akurat nie ominie. No dawaj. Dobra. Cyk. I lutujemy. O. To jest. Dobra. To wychodzę tego shadowa, tu ściągnę. Dobrze. Okej. Wybieg. To jest drugi. Dobra, to lutuję tego najpierw. Szybciutko. Od razu to odpalam. Nie mam tego. No to trzeba ostro pojechać. Cyk. Ej, trafiaj, trafiaj. Dobra.
No. Ja pierdzielę, ale mnie ten Shadow tu zmęczył. Dobra. Ale jak on stamtąd przyszedł? Jak ściągnąłem... Nie wiem, musiał tutaj podejść akurat, nie? Dobra, za 30 sekund sobie trochę many odzyskam. Jest coś niebezpiecznego? Nie, lutuję. Ten za daleko, tamten na razie... A chociaż podszedł teraz, to zaraz się pewnie uruchomi. No. Dobra, to jedziemy. Same przychodzą, no to trzeba lać, nie? Kaczą dupę. Tyk. Trochę many więcej. Tyk. 2 minuty jeszcze. Coś tutaj dziwne dźwięki jakieś dochodzą z podwórka, dlatego się uciszyłem. Jakby ktoś mi po tarasie chodził. No nie powinien nikt chodzić. Creepy. Okej. Dobra, cyk. Dobra. Okej.
Okej, tutaj będzie teraz trochę trudniej, bo te dwa zagrowały tym Shadow, ale Shadow musi polecieć, to już trochę większość ubije tego. Tyk. Dobra. No, podleczy się. Dobra, i krytyczek wszedł, pięknie. Podnieśmy sobie i go. Można się bawić. Dobra, bówki się kończą. Zobaczymy, jak będzie szło na tych, powiedzmy, podstawach, na tych kombosach. Dobra. O, teraz tu krytyki ładnie, jak dobrze wejdą krytyki, to i Shadow nie straszy, nie? Tyk. Aj, nie wszedł. Nie wszedło, nie wszedło. Dobra. Tyk. I co, Shadow? Palił się, czy nie? Zaraz zobaczymy. No teraz tak, nie mam, czego nie mam? Nie mam celności. To kurde na Shadowach będzie lipa. Shadowy, kurde, one są, evasion mają duży. Uniki. Masz. Dobra. Do tego teraz. No kurde, teraz się Lilim pojawiła, jak już zaatakowałem. I pyk, nie weszło. Bo ten daje, Buffalo daje Mighta. Co on tam jeszcze daje? I daje ten Blessa do body, tak? I chyba nic więcej nie daje. Coś daje jeszcze, kurde, tylko nie pamiętam co. Berka pierwszy poziom? Może wezmę go i zaraz zobaczymy, bo nie pamiętam. Prawda. Dobra. Ale musiałbym zejść z tego kombata, żeby go wezwać.
Ileż tych? No. Mówię, kryzys ekonomiczny dosyć. Jęk. Dobra, ale myślę, że zaraz będziemy kończyć. Dobra, wezmę tego psa i zobaczymy, co on daje, bo nie pamiętam. Znaczy, nie psa, tylko buffalo, tak? Krowę. Dobra, idzie i zobaczymy. Na pewno Bless the Body i daje Majta trójkę, ale no Majta nie dostanę, bo mam jeszcze buff. Zobaczymy, co on da. Tu wyjdźmy, żeby już shadowek. O, widzicie, już dał. I chyba tylko leczy teraz. Chyba nie ma więcej buffów. Chyba że na wyższym poziomie coś będzie miał. Leczy. Dobrze. Okej. Dwa tej. Dobra, odpalmy to. Nie wiem, czy to na magiczne działa, wątpię, ale chociaż te. Chociaż fizyczne będzie blokował. O, weszło ładnie. No, jest trochę bezpiecznie z tym byczkiem, bo on będzie teraz mnie leczył. Okej. O, spokojnie, w miarę. Pionka sobie knijmy, żeby jakiś krytyk nie wszedł i mnie nie ubił. Dobra. Dawaj, dawaj, dawaj. Okej. No, stary. Co jest tej? Co jest? Co mi tu włazisz? Zaraz pewnie będzie mnie lał. Nawet życie. No, już Fenrir ustawiony. I zaraz będzie lanie. No. Nie może zdecydować. Nie, no, jak nie będę się z nim bił. Ile ten to ma 70 level? Kurde, no robi ten Fenrir robotę. Dobra, idę zobaczyć dalej, co jest. No, stopka jest. Dat, no kurwa. No.
Dobra, poszedł sobie, ale mówię, długo się nie zostaniemy. O, jeszcze zobaczymy. Kurde, wyciął mi te potworki. Ja te dwa shadowy sobie zabiłem, a ten mi tutaj, kurde, teraz wszedł i wszystkie kamyczki powyciągał. Nieładnie, tak bardzo nieładnie zrobił z jego strony. Miałbym swojego wilka, może bym z nim powalczył, ale Buffalo to sobie mogę walczyć. Ja na nim mam już trochę tych. PK mam 3. Musiałbym później tego questa zrobić, co się niweluje tego Sinitiera, Sini... Jakoś tak, taki latający demon, tak jak w ruinach tych Despair chyba takie latają podobne. To bym musiał zrobić, jeszcze też tego nigdy nie robiłem, nie musiałem zbijać na EQ, to żadnych PK nie miałem, żeby to zbijać tam. Dobra, zabiję tego Shadowa i zabiję tego Lilima i mi się zdaje, że będziemy kończyć. Filmik akurat ma już 25 minut. Na moje łącze internetowe jest odpowiedni. Parę godzin się będzie wrzucał. Będzie cacy, będzie cacy. Buff za 100 tysięcy kupiłem, powinien się zwrócić. Ile zielonych? Dobra, wiecie, idziemy tu. Cyk. Dobra. Ile zielonych? Zielone 7500 można powiedzieć. No to myślę, że całkiem, całkiem sensownie. Dobra, na razie tyle. Teraz nie wiem, kiedy wrócę z kolejnym odcinkiem, ale mi się wydaje, że co jakiś czas coś nagram, także bądźcie czujni. Trzymajcie się, hej!